Zapisy już trwają, wystarczy wybrać pracownię, do której chce się uczęszczać i gotowe. Nie warto marnować swojego talentu, a najlepszym jego pielęgnowaniem będą zajęcia tematyczne w świdnickim M D K u.
Wszystkich chętnych, e, którzy po raz pierwszy chcą odwiedzić nasze progi, zapraszamy do sekretariatu, czynny od godziny ósmej do godziny dwudziestej oraz na zajęcia organizacyjne, na spotkania organizacyjne, które wywiesiliśmy w holu oraz na stronie internetowej M D K u.
trzynastego września Rada Pedagogiczna ustali harmonogram zajęć, który niezwłocznie pojawi się na stronie internetowej Młodzieżowego Domu Kultury w Świdnicy. Nastąpiła roszada w gronie pedagogicznym. O szczegółach Zbigniew Curyl, dyrektor M D K u.
Praktycznie mogę powiedzieć, że z radością przyjmujemy powrót pani Agnieszki Banach, nauczyciela muzyki do Bartka, a więc ruszą tam takie formy jak maluchy w rytmice wokalnej, jak studio piosenki dzieci i młodzieży, jak zespół muzyki dawnej oraz nauka gry na keyboardzie. Pani Agnieszka Banach przyjmie także wszystkich chętnych do nauki gry na gitarze. Mamy zmianę nauczyciela przy nauce gry na keyboardzie tutaj na ulicy Nauczycielskiej. Pan Dariusz Pietkowiak rozpoczyna pracę po Akademii Muzycznej. Nauczyciel z pięcioletnim stażem. Myślę, że dzieciom przypadnie do gustu.
Ponadto swoją działalność rozszerzyła między innymi pracownia szachowa, ale i nie tylko.
Chciałam bardzo serdecznie zaprosić na zajęcia plastyczne do Młodzieżowego Domu Kultury w Świdnicy, na, y, na ulicę Nauczycielską, ale również na y, ulicę Marcinkowskiego do pracowni ceramicznej w Bartku. Na ulicy Nauczycielskiej mamy takie koła jak koło grafiki, malarstwa, rysunku, technik różnych, malarstwa na jedwabiu. Zajęcia odbywają się od poniedziałku do soboty. Y, mogą w nich uczestniczyć dzieci od czwartego, piątego roku życia aż do szkoły średniej.